Dawid, od ostatniego meczu w Warszawie minęło zaledwie kilka dni. Jak przepracowaliście ten okres?
Jak przepracowaliśmy? Zrobiliśmy e, tak zwaną lekką siłownię dynamiczną. E, tak naprawdę był to, był to okres, gdzie trenowaliśmy indywidualnie. Kto, kto potrzebował potrenować, potrenował więcej, kto, kto nie, potrenował mniej.
Trener Stelmach w Olsztynie mówił, że tutaj już nie jest ważna technika, nie jest ważna, ważne to przygotowanie siłowe, ważna jest kondycja. Jak się czujesz, jak się czujecie wy podczas tych kilku dni, które minęły?
Wiesz co, to jest, to może być, to jest zagadka dla mnie również i ja liczę na to, że będzie jak najlepiej. A jak będzie w praktyce, to jest, po prostu to zweryfikuje boisko już jutro.
Wygraliście jedno mecz w Uranii w święta, teraz wypada tylko to powtórzyć, tylko aż będzie to trudne zadanie.
To będzie bardzo trudne zadanie. No, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja, ja oczywiście stawiam, stawiam na, na swoją drużynę, ale tak naprawdę szanse, szanse są równe.
Co trzeba zrobić, żeby pokonać Olsztyn? Pytanie z serii tych banalnych, ale, ale to jest kluczowe pytanie.
No, na pewno przyjąć, bo Olsztyn potrafi bardzo dobrze, bardzo mocno zagrywać. No jak już, jak już przyjmiemy, to przydałoby się, przydałoby się też mocno zaserwować. To jest, to jest, to są kluczowe elementy do, do wygranej.
Artur Szalpuk wrócił do, do waszego składu, to dobrze czy źle, bo w Warszawie bez niego daliście sobie radę.
Każdy, każdy zawodnik jest, jest, tutaj nam, jest nam potrzebny. Artur, Artur może być na, naszym wzmocnieniem na, na lewym ataku. Miejmy nadzieję, że, że mu się to uda.